Pospieszcie się i pokażcie, co macie. To ryba w lizaku? Obrzydliwość. Angie dostała ogromnego. Stefani, ty dostałaś mniejszego lizaka, ale skorpion w środku nie wygląda lepiej. A co z Bobim? Wow, Bobby, jesteś największym szczęściarzem ze wszystkich. Malutki lizak i malutki owad.
Oh, yes?
Widzę, że nie wszyscy są zadowoleni, ale i tak trzeba będzie wszystko zjeść. Kto zacznie? Bobby! Próbuję. To nie smakuje najgorzej. O nie! Co to jest? Pszczoła? Fuj! Stefani, teraz ty. Wiedziałam, że nadejdzie moja kolej. Fuj, to obrzydliwe. To wcisnął tamtego skorpiona. Jak on się tam znalazł? Pyszny lizak. Chcę więcej. Stefani, na twoim miejscu bym się tak nie spieszyła. Jest taki dobry.
That's delicious.
To było... Ojej! Zjadłam skorpiona! Ochyda, czy on żyje? Auć, mój nos! To boli! Bobby, Angie, dlaczego się śmiejecie? Angie, tylko ty zostałaś. Ja? Fu, dlaczego dostałam największego lizaka? Jest w nim ryba. Dobra, próbuję. Lizak jest naprawdę dobry. Stefani, mam pomysł. Może zagramy w grę. Nie publikowałem nowych zdjęć ze 100 lat. Fajnie, co? Ej, śpisz? Wstawaj! Nie gniewaj się, Angie już jest zmęczona jedzeniem lizaka. O właśnie! Zaraz go rozbiję. Wtedy będę mogła z powodzeniem oddzielić smacznego lizaka od śmierdzącej ryby. Nadchodzi pyszna uczta. Skończyłam. A co z rybą? Tylko nie ryba. Wiecie, że nienawidzę ryb. Fu, ochyda. Zaraz wyjdzie z powrotem. Czuję się naprawdę źle. Angie, śmiesznie się krzywisz, kiedy jesz rybę. Naprawdę jest taka obrzydliwa? Wpadłam na świetny pomysł. Nie chcę zbyt długo męczyć się z tą rybą, więc rozprawię się z nią w kilka sekund. Mamy to. Zostały tylko ości. Oj, przepraszam, Stefani. Naprawdę nie chciałam. Bolało? Co dostaliście tym razem? Stefani, otwórz to szybko. Wow, to baton Twix, super! A co dostała Angie? Niestety malutkiego Twixa. A co ma Bobby? Pospiesz się i otwórz klosz. Wow, gigantyczny baton Twix. Nawet nie wiedziałam, że takie istnieją.
Ale super! Ale kto będzie pierwszy? Dziewczyny, nie martwcie się tak, wasze Twixy są tak samo dobre jak Bobiego. Niech Angie zaczyna. Zjem to wszystko szybciutko, chociaż mam genialny pomysł. Tak małego Twixa można jeść tylko pensetą. W ten sposób się nie pobrudzę i jest to całkiem wygodne. No i pyszne. Bobby, może teraz ty? Z przyjemnością. Po raz pierwszy zjem tak wielkiego batona. Jest ogromny. Kto zgasił światło? Nie rzucaj opakowaniami, aż się wystraszyłam. Ale dobry! Jak milion małych Twixów. Bobby, mógłbyś bardziej uważać. Co wy tam mówicie? Czekolada mi chyba uszy zatkała. Ale to jest takie dobre. Zjadłem tyle Twixów, że mi starczy na cały nadchodzący rok. Sorry, dziewczyny. Nie chciałem. Co? Mam teraz zjeść drugiego Twixa? No dobra, ale mój brzuszek jest już pełny. Mam pomysł. Spójrzcie na mój ekstremalny wyczyn. Podrzucam i łapię. Teraz trzeba to wszystko wepchać do środka. O nie! Moja szyja! Dziewczyny, widzicie to? Bobby, przypominasz żyrafę. Dobra, nie mam czasu się tym zajmować. Wciąż mam tu batonika do zjedzenia. I zaraz go pochłonę. Mam świetny pomysł. Patrzcie. Jestem morsem. Mam czekoladowe kły. Angie, co ty na to? To takie zabawne. A teraz was zjem. Pyszności. A to? Też dobre. Wszystko jest pyszne. Kto tym razem jest szczęściarzem? Przekonajmy się. Co tam masz, Angie? Mała pestka, a co ma Stefani? Cała ćwiartka arbuza. A co jest u Bobiego? Cały arbuz. Ale super. Stefani, może zaczniesz? Z przyjemnością. Zamierzam skosztować tego słodkiego arbuza. Jaki dobry! I taki słodki. Uwielbiam arbuzy. Zjem go w mgnieniu oka. A gdzie umieścić pestki? Bobby, nie wiem, gdzie położyć pestki. Wymyśl coś. Nie ma problemu. Może nacisnę tutaj. O, Stefani, strzelasz pestkami jak karabin maszynowy. To niesamowite. Wow, trafiłaś w mojego arbuza. Co z niego wypadło? Odlot, to cukierki. Super, spróbuję wszystkich. To czekoladowe drażetki. Jakie dobre. Muszę to wszystko wysypać. A z czego jest zrobiony ten arbuz? Trzeba spróbować.
To czekolada! To najpyszniejszy arbuz, jakiego kiedykolwiek jadłem. Oj, troszkę się ubrudziłem. Gotowe. Kto jeszcze został, Angie? Zaczynaj. Tylko jak mam to zjeść? Spróbuję po prostu zjeść nasionko. Co się stanie? Nic. Mam pomysł. A co jeśli je zasadzę? To przecież pestka arbuza, więc powinien z niej wyrosnąć arbuz. Mam tu strój ogrodnika i zapasową doniczkę z ziemią. Posadźmy i zobaczmy, co się stanie. Ej, ej, uważaj! Zaraz zakopiesz Angie i Bobiego. Już prawie skończyłam. Posadzę nasionko i zakopię. Teraz podlewamy całość niewielką ilością wody i czekamy.
Awesome!
Coś się dzieje. Nie rozumiem. Czy ten arbuz rośnie tak szybko? Wow! No nie spodziewałam się tego! Zaraz go zjem, bo jest tylko dla mnie. Niedawno zapisałam się na karate. Akurat sprawdzę moje nowe umiejętności. Wspaniale! Dziękuję. Życzcie mi smacznego. Ale pyszne! Pudełko z narysowanym kluczem. Na co czekamy? Szybko wyjmijmy klucz ze skrzynki.
No!
Niech los zdecyduje, która z nas włoży tam rękę. O kurczę. Po co ja się zgodziłam? Będę musiała sama zdobyć klucz. A jeśli oprócz klucza w pudełku jest coś przerażającego? Coś mokrego i śmierdzącego? Dlaczego to tak cuchnie rybą? Dobra, muszę się wziąć w garść i wyjąć ten głupi klucz. O nie! To nie jest klucz, to ryba! Nie ma się co stresować, jest słodziutka. A ja w końcu wzięłam klucz. Szybko otwierajmy. Patrz. Zacznijmy od pierwszej pomarańczowej szafki. Mam nadzieję, że w środku jest coś fajnego.
I've got it!
O rety! Nie, bomba wcale nie jest fajna. Musimy uciekać. Czego się tak boisz? A, bomba! Wiejemy! Nie ruszaj się, mam pomysł. Ale najpierw potrzebuję nożyczek. Gdzieś tu je mam.
No!
O, są! Teraz trzeba tylko przeciąć odpowiedni kabelek. Najważniejsze to zgadnąć, który. Niech będzie czerwony. Uff, udało się. Aj, za szybko się ucieszyłyśmy. Teraz całe jesteśmy zakopcone. Nic się nie stało, widziałam, że masz szczotkę. Można się nią wyczyścić.
No!
Elis, skończ już z tym.
Czas na następne pudło. I tym razem twoja kolej. Tak się boję. A jeśli tam jest coś, co może obgryźć mi palce? Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
What?
Myślę, że to coś normalnego. O, to żelkowy miś! Wow, można z łatwością znaleźć w nim klucz. I właśnie to zrobiłam. Dobra robota! Pospiesz się i otwórz drugą szafkę. Fioletowy klucz, czyli fioletowa szafka. Tak przy okazji to mój ulubiony kolor. Ojej, ale pech! Teraz cała się błyszczę. Czy to źle? Zobacz, jaki ładny jest ten brokat. Znakomity na powieki.
Awesome!
Lepiej się pospiesz i zdobądź następny klucz. Rzeczywiście, najwyższy czas. Ostatnim razem był słodki miś. Może tym razem też mi się poszczęści. To dziwne. W środku jest coś o bardzo nietypowej fakturze. Ciekawe, co jest w środku tej kulki. Super, jest i klucz. Niebieski, czas otworzyć więc niebieską szafkę. Może tym razem będzie coś fajnego do jedzenia. Interesujące. Sprawdźmy. Jakiś sznurek? Co się stanie, jeśli go pociągnę? Ale super! Niebieskie kuleczki spadają z nieba. Za mało, Lili, chcę więcej. Ciągnij. Nie ma problemu. Super! To prawdziwa kuleczkowa ulewa. Ekstra! Czas na kolejny klucz. Tym razem to ja będę grzebać w pudle. Mam nadzieję, że mi się poszczęści i w środku będzie coś smacznego. No szybciej!
Okay.
Okej, tylko tym razem na talerzu jest coś bardzo nieprzyjemnego. Ach, to robaki! Lili, zdejmij to, nie cierpię robaków! Uff. Spadł, już myślałam, że mnie zje. Użyję różowego klucza, żeby otworzyć różową szafkę. Ciekawe, co w niej jest. Ach, teraz jestem cała w pianie. Dlaczego się śmiejesz? Dla ciebie też trochę mam. Daj spokój. Pianka też jest całkiem fajna. Myślę, że nadszedł czas, abym zdobyła następny klucz. Zielone pudełko oznacza, że wkrótce otworzę zieloną szafkę. Pozostaje tylko znaleźć zielony kluczyk. W środku jest coś dziwnego. Krokodyl? Wąż? To niemożliwe. Zobaczmy, co to jest. Fuj, ropuchy się nie spodziewałam. Jest taka brzydka. Ale to nie jej potrzebuję. Muszę znaleźć kluczyk. Mam go! Alice, jesteś gotowa na zieloną szafkę? No to do dzieła. Ciekawe, nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Co się stanie, jeśli naciśniemy przycisk?
Yahoo!
Sprawdźmy. Wow, to są prawdziwe pieniądze! Zaklepuję, są moje! Ty masz już fajny pistolet. Jestem gotowa wdychać ten zapach w nieskończoność. Świetny z nich wachlarz. Gorąco tu.
Ej, ta kasa jest moja. Alice, mam dla ciebie coś lepszego. Czas na kolejny kluczyk. Oby nie było tam czegoś paskudnego i obrzydliwego. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. No i proszę, tym razem znowu jest tam coś ohydnego.
P.U.
Przypomina surowe jajka. Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Nareszcie! Lili, czas na żółtą szafkę. Może ty chcesz ją otworzyć? Oczywiście. Nie ma mowy, spadaj, to moja szafka. Mam przeczucie, że tym razem w środku jest coś naprawdę fajnego. Tak, tak, rzeczywiście bardzo fajne. Teraz wyglądasz jak żółty kurczak. To nie jest śmieszne. Zamiast się nabijać, lepiej idź po klucz.
Come on!
Oby mój klucz był schowany w czymś pysznym. Sprawdźmy to.
Okay.
Chyba znowu mam pecha. Jest tam coś śmierdzącego. A może mi się tylko wydaje. O tak, wydawało mi się, to przecież zielone żelki. Uwielbiam je. Miam, miam. Pojadłam żelków, teraz mogę wyciągać klucz. Bingo!
Gotcha!
Otwieramy następną szafkę. Może jest w niej coś słodkiego. Przycisk? Mogę nacisnąć, proszę.
Okay.
No dobra. Hurra! Ciekawe, co się wydarzy. Nuda. To tylko przycisk. Nic nie dali. A może jednak? Dlaczego ty nacisnęłaś przycisk, a to zielone coś jest na mnie? To niesprawiedliwe. O, nadeszła moja kolej na wyciąganie klucza. Ciekawe, co tym razem jest w pudełku. Okej. To włosy? Czy coś podobnego? Aj, jakie paskudne! Jakie brzydkie! Dlaczego rzuciłaś nimi we mnie? Zaraz ci pokażę.
Gotcha!
O, a oto i klucz. Szarym kluczem otworzę szarą szafkę. Może w przedostatniej będzie nareszcie coś dobrego. Sprawdźmy. Trafiłam! Lili, patrz, to Hubba Bubba.
Could you please?
Po jednym opakowaniu dla każdej. Nigdy wcześniej nie widziałam srebrnej gumy. Ciekawe, jak smakuje. Jest dobra. O, i śmiesznie barwi usta. Ostatnie pudełko. Ciekawe, czym nas zaskoczy. Wow, chipsy! W końcu coś zjem.
Nice.
Zdecydowanie nie zatrzymam się na jednym chipsie. Zjem wszystkie.
Pyszności! Po tak obfitej przekąsce można wydostać klucz. Oto i on. Okej, Alice, jeszcze tylko jedna szafka do otwarcia.
Okay.
Mamy klucz! Hurra! Myślę, że użyjemy go do otwarcia kłódki. W końcu jesteśmy wolne! Super! A co nas czeka w pierwszej rundzie? Rewelacja! Dziewczyny, czy kiedykolwiek widziałyście większy i bardziej apetyczny tort? Chcę go zjeść! Chwila! Najpierw musimy zdecydować, kto będzie lizał, kto gryzł, a kto patrzył i zazdrościł. Proponuję zrobić to za pomocą kart. Dziewczyny, ja będę lizał tort! A ja będę go gryzła. Mam więcej szczęścia niż ty. Kurczę, ja będę musiała po prostu poczekać na kolejną rundę. Wiem, nie wolno mi dotykać ciasta ustami, ale nikt nie wspominał nic o palcach. Niam. Ej, ręce precz od tortu. Przecież ja mam go jeszcze lizać. Po co to zrobiłeś? Dobra, do dzieła. Zaraz zliżę cały pyszny krem z tego tortu. Wystarczy. Mam jeść tort bez kremu? To niesprawiedliwe. Ale dlaczego? Mam pełne prawo zlizać tyle kremu z tortu, ile zechcę. Nikt nawet się ze mną nie podzieli.
No. Hey!
Jenny, dzięki za pomoc. Czeka na mnie pyszne ciasto. A ja mam jeszcze trochę kremu na twarzy. Jedz sobie krem ze swojej twarzy, a ja wciągnę cały kawałek tortu. Lili, może jednak się ze mną podzielisz? I z Jenny oczywiście. Nie ma mowy. Tak? Wiesz, jak kończą tacy chciwi ludzie? Właśnie tak. Co ty narobiłeś? Jestem cała w torcie. A zamiast deseru mam tu wielki bałagan. Myślisz, że tak po prostu to zostawię? Nie ma mowy. Ej, gdzie ty to rzucasz? Jak śmiesz? Mike, za wcześnie się cieszyłeś. Tobie też się dostanie. A, szkoda, że nie widzicie swoich słodkich minek. Co to za zapach?
Hey!
Czy to wydobywa się spod klosza? Chyba tak. Mike, podnoś. Musimy się dowiedzieć, co tak śmierdzi. Ojej, na widok tej ryby robi mi się niedobrze. Obrzydliwa. Wylosujmy szybko karty. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbędziemy się tej paskudnej ryby. O rany, będę musiał ją lizać. Teraz cieszę się, że będę musiała tylko patrzeć. Ojej, muszę być ostrożniejsza.
Co? Nie, na pewno tego nie ugryzę. Jak to nie? Dobra, zaczyna ten, kto oblizuje. No to ja. Dobra, myślę, że dam radę. Liznąłeś, ale to nie wystarczy. Ryba musi być całkowicie polizana. Dlaczego? Zaraz zwymiotuję. To okropne.
Oh, man!
Zaraz ci pomogę, mój drogi. No co za ubaw! Bez twojej pomocy Mike jeszcze długo lizałby tę rybę. Fu, to ohydne. Najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. I wszystko przez Lili. Będę musiał się na niej odegrać. No cóż, ja oblizałem rybę, a teraz ty musisz ją zjeść. Smacznego! No na co czekasz? Żuj! No nieźle, poszło super. Fu, co za smród! Dojadaj ją! Spadaj, nie zamierzam nic dojadać. Dlaczego wszystko leci na mnie? To bolało. Po rybie na pewno czeka na nas coś smacznego. Przekonajmy się. O nie, masakra! Śmierdzi gorzej niż ryba! Dziewczyny, pospieszmy się i losujmy karty. Niestety będę musiał to ugryźć. Tyle wygrać. Będę was obserwować, ale mam szczęście. O nie, będę musiała to polizać. Dobra, jestem silną i odważną dziewczyną, więc zrobię to szybko. Najważniejsze, aby zabezpieczyć się przed tym zapachem. Pomoże mi w tym klamerka. Patrz, jak się wciągnęła, chyba jej się podoba. Fajna klamerka, co? Fu, oddajcie mi ją! Nie wytrzymam tego. Lepiej wezmę drugą. Mike, twoja kolej. Nie wierzę, że muszę to jeść. Spróbuję.
Oh no!
Fu, nie, to niewykonalne. Musisz go dojeść, dawaj, dawaj. Dobra. Najważniejsze to wstrzymać oddech. Ochyda! Trudniejszego zadania w życiu nie miałem. No w końcu pozbyliśmy się tego śmierdziucha. Tak, w końcu można wziąć głęboki oddech. Dziewczyny, za wcześnie się cieszycie. O nie. Niedobrze mi. Mnie też. Tracę równowagę.
Oh, man!
Wow, nie wiedziałem, że moje beknięcie może mieć taką moc. Wiecie co? To w sumie jest całkiem zabawne. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś dobrego do jedzenia.
Okay.
Jeszcze nie podniosłam pokrywy. Mogę to zrobić? Ups, nie zazdroszczę temu, kto będzie musiał lizać tego kaktusa. Może nie jest kłujący? Jednak jest. Z palca sterczy mi igła. Biedna Jenny. Dobrze, że zawsze mam przy sobie plaster. Wyciągnę kolec i zakleję ranę. Już nie będzie bolało.
Dzięki, jesteś kochany. Pora losować karty. Hurra, znowu mi się udało, super! O nie, za jakie grzechy! Co? Ja będę musiała to gryźć. Naprawdę? To straszne. Jenny, ty pierwsza. Nie ma mowy, ty zaczynaj. Ty! Nie, ty! No jedz już! Lisz! Ty pierwsza! Nie, ty! Wystarczy, zagrajcie w kamień, papier, nożyce. Przez was już mnie boli głowa. Dobra, kamień, papier, nożyce. Wygrałam! To oznacza, że ty zaczynasz. Zrobię to ostrożnie, żeby igły nie wbiły mi się w język. Zobaczcie, ile ich jest! Przeszły na wylot! Jak to boli! Co ja teraz zrobię? Będę musiał odciąć sobie język. Żartowałem, to nie jest prawdziwy język. Co? Nie jest prawdziwy? Bierz się do roboty. Liż go prawdziwym językiem. Po co mam się męczyć? Ogolę tego kaktusa. Ej, przestań, to był błąd. Co? O, Lili, przepraszam, nie chciałem. Kaktus jest teraz bez igieł. Mogę go polizać. Wcale nie jest już taki straszny. Ale smakiem na pewno nie powala. Spróbuję. Z nas wszystkich tylko ja poczułam jego igłę. Jakie to niesprawiedliwe. Fuj, smakuje jak trawa, okropieństwo. Mam już was dosyć. Dlaczego to wy macie pecha, a mi się za to dostaje? Nie powinno tak być. Następnym razem bądźcie ostrożniejsi. Podnieśmy pokrywkę razem. No wreszcie coś pysznego. Pospieszmy się i losujmy karty. Zobaczymy, kto ma szczęście, a kto pecha. Ale najpierw porządnie przetasuję. Świetnie, nie poczuję smaku tej gumy. Ale za to kaktusa i ryby jak najbardziej. Hurra, będę żuć gumę. I to jest prawdziwe szczęście. Lizanie gumy? No nie wiem. Lili, daj mi to. Zacznę pierwsza. Guma jest bardzo smaczna, więc może lizanie jej wcale nie jest takim złym pomysłem.
Nice. Cool.
Mogę rozwinąć tę rolkę i polizać każdy milimetr gumy. Już mi ślinka cieknie. O nie! Obślinisz mi całą gumę.
Yahoo!
Nie pozwolę na to.
Wow, ale dobra!
Oh no!
Nie no, to już teraz wygląda strasznie obrzydliwie. Zniszczyłaś moją gumę. Nie chcę już jej. Smacznego! Muszę spróbować. Nie dam rady. O nie, to obrzydliwe! Spójrzcie, jaka włochata guma! Dziewczyny, szybciej dowiedzmy się, co nas czeka w ostatniej rundzie. Tylko jedno małe ciasteczko? Niewiele, ale ktoś z nas będzie miał szczęście. Sprawdźmy kto.
Cool.
Co za porażka! Chociaż zasady są po to, żeby je łamać. Po prostu je zjem. Chyba śnisz. Nie pozwolimy ci na to. Usiądź wygodnie i patrz, jak zjadamy to pyszne ciasteczko. Będę je gryźć, super!
Yes!
A ja tylko lizać. Ha! Przecież to nie ma sensu. Właśnie, że ma, bo ja zaczynam. Wyliżę calutki, pyszny kremik ze środka. Nic ci nie zostawię. Co? Krem? Tylko nie to. Tak, tak, a ty dostaniesz Oreo o smaku mojej śliny.
Hey!
To obrzydliwe! Czy muszę tego próbować?
Oh no!
No a jak? Fuj, no zaraz zwymiotuję. Nigdy nie myślałam, że Oreo może być tak obrzydliwe. Ej, co to ma być? Dlaczego wszystko, co obślinione, zawsze leci na mnie? Ochyda!